6 sierpnia, dzień zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta RP. Czy będzie prezydentem wszystkich Polaków, jak obiecał? Mało prawdopodobne, ale cóż szkodzi obiecać. Ludzie uważają, że Nawrocki ma jasno postawione zadanie doprowadzić do upadku rządu. Po wyborach informowano o nieprawidłowościach wyborczych. Te nieprawidłowości miały występować także w Lublinie, między innymi w komisji nr 190, ale nie było to medialne, a taka nieuznawana Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego nie dopatrzyła się tam znamion problemów. Sąd Najwyższy prześwietlił kilkanaście komisji. Były prokurator krajowy Adam Bodnar zdecydował się wtedy na powołanie biegłych. Prokuratorzy dokonali oględzin 250 komisji. W 166 komisjach nie stwierdzono rozbieżności, w 84 komisjach stwierdzono nieprawidłowości. W 42 komisjach stwierdzono, że przynajmniej część głosów Trzaskowskiego trafiło do Nawrockiego, w 34 komisjach na odwrót. Karol Nawrocki powinien otrzymać o 1538 głosów mniej, a Rafał Trzaskowski o 1541 głosów więcej. Państwo zawiodło, a niektórzy jeszcze popsuli swoją rangę spotkaniem nocnym u posłów PiS. Na zakończenie, Duda, kończąc swój urząd, stwierdził, iż nie ma poczucia jakiejkolwiek porażki. Uważa, że to było udane 10 lat. Jak wy oceniacie jego prezydenturę? Dobra, zła?